Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Risen 3 Władcy Tytanów. Jesteśmy na Tacarigui. No i zaraz rozpoczniemy zwiedzanie tego miejsca. No i oczywiście wypełnienie zadań. Jest łopata. Daniel. O proszę.
Attack! Ready your weapon!
O. Tu już są ci. Sługi cienia. Oj, oj. Kurde, są potwory. Ten silny pająk. No. Też chcę zaatakować gnoju, nie będziesz tylko ty mnie bił. Nice.
You're never getting up again, you damn shadow.
Dobrze mi to wyszło.
I don't like it here.
Dobrze, zabił.
It's too eerie.
Korzeń myśliwego.
He almost always managed to evade the blows the undead dealt. But once, his cuirass was destroyed. He kept the cuirass as a lucky charm and buried it with his treasure on Antigua in the backcountry. Good to know.
O proszę. Skarb szczęśliwego pirata, uszkodzony kirys. Na Antigui, ta? Dobra, jest kuferek. Aha. To... No, bez problemu. Złoto, dwa zęby. Przepis na eliksir woli. Okej. Dobra, zapiszmy, bo... Jakie tu są bydlaki. Oczywiście... Mapa jest przeogromna. O Jezu, gdzie ja zawędrowałem? Może ja tu na razie nie będę się zapuszczał. Wróćmy na statek. I udajmy się w tą stronę, o tutaj. A, i jeszcze ten... Latarnik Jack, bo to na Tacarigui. No właśnie, musimy iść w tamtą stronę, a to sobie zwiedzimy potem, jak tutaj już obadamy teren cały. A trochę tego jest, jak widzicie. Pełno domków, to jakaś osada. Las, most, rzeczka se płynie. Dobra. Polecimy. A, przecież mogę łódką.
Dobra, już nieważne. Czemu nie mam ze sobą towarzysza? No Boże. Mapa morska, wróć na statek. Edwardzie, come on.
Come on, let's go.
Of course.
Dopiero teraz. Łódź wiosłowa i na plażę. Dobra. O, są żółwie, są małże tradycyjnie. Okej, jest mięsko. Zaraz sobie tam pójdziemy, najpierw pogadamy sobie z tym panem. Jest wino. Szukam małży oczywiście. Beczka, ale nic w niej nie ma. Potwierajmy może sobie te małże. Trochę tego mam.
Done. All right.
Dwie perły. <laughs> Dobra. Kim ty jesteś? O, jest i Jack.
Finally, somebody called for me. I thought I'd been forgotten.
Nobody sent me.
Damn. I was hoping somebody would take care of the two soldiers up there. The vermin from the Inquisition just took my lighthouse. Even the pirates had more honor in their bones.
A to bydlaki.
What can you tell me about Tacarigua?
Trade was flourishing when Governor de Fuego still ruled Puerto Sacarico. Now it's occupied by that damned Inquisition. I'd love to know what's going on in Puerto Sacarico. The last news I heard was none too happy. Sounds like they'll lynch any stranger.
O proszę.
What do you know about the Inquisition?
They used to just sit on their fat asses and leave us simple folk in peace. But since these skull caves have appeared, things have gone haywire. Their commandant, Sebastiano, sent out his scouts. But instead of doing their job, they've taken my lighthouse and are lazing about.
Where is this Puerto Sacarico exactly?
Northwest of here. But be very careful. Dangers are lurking everywhere on Tacarigua.
Right. So what's the quickest way to Puerto Sacarico?
Go inland. Not far from here, you'll find a soldier called Vasco, who has set up camp in the north. His camp is on the direct route to Puerto Sacarico.
Thanks. I'm sure I'll find it.
But take good care. The jungle is perilous.
No to wiadomo. Trzeba uważać.
A stranger the Inquisition want to string up.
Well, I don't know much about him. He's supposed to be in league with the mages. The soldiers won't be pleased to see that. You should hurry if you want to save his backside.
Okej, spróbuję.
I'll have a look around in Puerto Sacarico for you.
That's nice of you, lad. We don't get much news out here.
Ever thought of breeding homing pigeons?
Homing pigeons?
Ah, forget it.
Nie w temacie.
Didn't pirates used to be on Tacarigua?
They're all gone, or dead. Their hideout in the east was utterly destroyed. Nobody goes there anymore. The shadows control the land now.
No wiem, bo już tam byłem przed chwilą. <laughs>
I'm looking for a pirate called Patty.
Patty? Ah, you're not talking about Steelbeard's daughter, are you?
Exactly. You know her then?
She was here a while ago, but didn't stay long. As far as I know, she sailed to Keela with a gang of pirates. I hope this will help you in your search.
Okej, dzięki za wskazówkę.
About your problem with the soldiers. Any idea how I could drive them away?
A few punches would be enough to scare off Tanner, but Holtby? Ah, you'd have to get some incriminating evidence. Just talk to him. Maybe something will arise.
Okej, postaram się.
What's in it for me if I help you?
I don't suppose you'd have use for an old man's trousers. Look at me. I'm penniless. They didn't even leave me a bottle.
How about gold?
Fine. I'll give you as much as I can spare if you help me. Also, I can sell you some rum when I get my lighthouse back.
Okej.
I'll do it.
Good. You'll find them on constant patrol. I'm just too old, and I want to be left alone.
Dobra, trochę żeśmy sobie pogadali z Jackiem. Parę questów zabrali. Jest kolejny kuferek. Dobra, to będzie... Nie, raz, dwa, trzy, cztery. Okej. Mięso, wino i dzban. Dobra, zobaczmy do dziennika. Adept magii. Puerto Sacarico. To była pierwsza chyba miejscówka w Risenie 2. Okej, na pewno tam się udamy. A tutaj? Skazałem go na śmierć. Okej. Co mi to jeszcze dało? Właśnie Tacarigua. Wieści.
Żołnierz. Mam złoży wizytę. No i zabicie właśnie Holdbiego i Tannera. Dobra. To sobie umieścimy. Czyli ta miejscówka to jest Puerto Sacarico. A latarnia jest tutaj. Okej. Dobra, ale zanim do tych panów sobie pójdziemy, to może tu bym się też trochę rozejrzał. Przy okazji zawalczył.
There's no end to these foul creatures.
O, Jack jeszcze pomoże. 3 na jednego, ta? Najważniejsze, że punkty chwały dostanę. To...
You just don't learn.
O ty gnoju, kurwa, zabrał mi.
There's no end to these foul creatures.
Niech Jack tu nie przychodzi już. Podjebał mi, kurwa, expa.
There's always someone stronger. That's just the way it is.
Przydałby się właśnie jakiś nauczyciel do tych różnych broni. Czekajcie, ja teraz mam sieczną? Tak, sieczną. No czekajcie, pobiegajmy sobie ze strzelbą. Jak to jest z tą strzelbą? Muszę sobie wypróbować, bo mam ją, a nie używam. Może zacznę trochę na odległość bić, żeby tak obrażeń nie dostawać.
There's no end to these foul creatures.
Okej. Ładuj. Jeb. Ale długo ten. Dobra. Dostał. Coś tam robi. Dobra, postrzelajmy sobie trochę teraz. Mam trochę tego ołowiu. To czemu nie?
There's no end to these foul creatures.
Oczywiście nie idę od razu do Puerto Sacarico, to bez sensu by było. Chcę oczywiście całą wyspę zbadać, a nie... Wow, co on teleportował się? Ale może nie w skorupę. Co on robi? Wiem, że jest łowcą demonów, ale takie rzeczy wyczyniać?
At last.
Aha, jeśli mówimy już o klasach postaci, to ja chyba zdecyduję się na współpracę z magami.
Ready your weapon.
Ale myślę, że do tego jeszcze kawał czasu. Bo nie mam zamiaru tak szybko się wybierać do tamtych miejsc. No, no, chodź tu. Jeb.
Ale dużo to nie robi obrażeń niestety. Jeszcze jakbym miał wyćwiczone krytyki, to by było lepiej może. Dobra, kolejny krab.
I'm running as fast as I can.
Postrzelamy se trochę. Jako że jest dostępne, to czemu miałbym tego nie robić? Yep. Jeszcze dwa strzały. 70 strzałów jeszcze mam. To luzik. Kolejne małże. Pozwiedzam sobie tradycyjnie okolice, nacieszę się widokami. Dobra, kawał trochę tego jest. Tam jest chyba ta latarnia.
Take that.
Z tym będzie ciężko. Oj. A właśnie, muszę sobie pod jedynkę. Albo pod trójkę, o. Tą broń, żebym mógł szybko na trójkę zmienić. Dobra. Edwardzik już się rozprawił z nimi. Tam jest jakiś statyk. Trafię stąd? Może na tych lepiej broń.
There's no end to these foul creatures.
Raz, dwa, trzy. Dobra.
We can do this if we stick together.
Strzelba. A nie, kurwa, to tak dziwnie muszę sobie to poustawiać. Na siódemkę. A masz. Łowcy demonów mają opcję teleportacji. Nice. Że lepiej w twarz go. Ale twarde bydle. Jeszcze go nie zabiło, serio.
At last.
Tyle expa. Czekajcie, jak tam z czasem, bo nie chcę oczywiście przedłużać tych odcinków. O, tu ktoś jest. Zagadajmy do typa. O. Bezbronny żółw. Miłośnik zwierząt, okej. Kolejne osiągnięcie. Kto ty jesteś? Pipkin.
What do you want? You're not from the Inquisition, are you? Go on, take me away. I've got nothing left.
Co?
I'm not from the Inquisition.
Then you're not here to lock me up? Well, I was almost happy about it.
What happened to you?
Look at me. I'm half naked in the middle of nowhere. I dropped everything when I ran from that fucking monster.
Monster? I thought the Inquisition was your problem.
Them too. But I'd be able to handle them if that bloody flying thing hadn't stolen all my stuff. I just wanted to bury my treasure somewhere safe. How was I supposed to know that some beast already lives there?
Where can I find your monster?
No idea. I took to my heels and ran. I just dropped everything so I could run faster. I could probably find it again if I followed the trail of all my stuff, but you can forget it. I'm not going anywhere near that creature.
I'll hunt the creature for you.
Really? But why would you do that?
You told me about treasure.
Yes, my treasure that I wanted to bury. I'll tell you what, kill the creature and bring me my stuff. Then we'll go halves. How about it?
Dobra, może być. Ważne, że jakieś nowe zadanko. Jeszcze mięsko. Okej. Co to za quest? Jak to jest pokazane na mapie? O Boże. A tu. A tu jest ta latarnia. To zrobimy to po tej latarni. Najpierw latarnia. Oczywiście nie zrobię tego w tym odcinku, ale... Dobra, może nie będę już się tam tak zapuszczał. Oczywiście ja sobie to wszystko zwiedzę, tylko...
There's no end to these foul creatures.
Będzie na to czas. O to mi chodzi. Chcę, żeby te odcinki były różnorodne. Spokojnie, nie bój się.
Can't stand these creatures.
Dobra. Już ci pomagam. Ten chce walczyć? Serio?
I'm impressed.
Dobra. Sobie obadamy tutaj to. Trochę tego jest, nie powiem. Żeby tak wszystko ładnie zobaczyć.
The trail leads further towards the northeast.
Ślady. Aha, pewnie chodzi o jego rzeczy. Ale ja mam to na mapie, to luz.
Chodź tu. Co? O, guźce tam są? Dobrze widziałem?
At last.
Okej. Sypię tymi zapisami, bo mogę i chuj. <laughs> Tam już jest ta latarnia.
The tracks lead into the cave.
Kolejne rzeczy. Te nawet nie myślą o atakowaniu mnie. Dobra, chodź tu. No dobrze mówiłem, guźce. Z dwójeczki.
There's no end to these foul creatures.
A masz. Dobrze, niech on się skupi na nich, a ja z daleka będę ostrzeliwał. O ty gnoju.
At last.
Dobra. Złoto. Guziec. A, tylko mięso. Dobra, ten coś mógł mi powiedzieć.
What do you think of this place?
The Inquisition once ruled this island. What has become of the glorious Inquisition? The king's soldiers. Now that the king is dead, they are without a master. They need a strong leader.
Okej. Dobra, zabijemy sobie jeszcze, tutaj widziałem... Gdzie ty byłeś? O. Zabijemy sobie tego guźca i skończymy odcinek. A latarnią zajmiemy się w kolejnym.
There's no end to these foul creatures.
Dobrze.
These beasts are a pest.
Okej. Już tylko 50 naboi. Dobra ludzie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. W następnym odcinku pójdziemy sobie do tamtej jaskini i załatwimy panów w latarni. Trzymajcie się. Cześć.